To był mecz, który się nazywa Souvenir. Nic inaczej tego nie można nazwać. Ja dużo meczy w mojej karierze przeżyłem, ligowych, ale takie, taki mecz no dawno nie pamiętam, kiedy przeżyłem, żeby, żeby naprawdę dominować na boisku i mieć wszystko w ręku i dać, i, i przegrać mecz, no takie coś jeszcze dawno, dawno nie przeżyłem. I szkoda akurat, bo szkoda tego wysiłku ich, bo naprawdę grali w piłkę, biegali. To, co wymagam na treningu, to było na meczu i jeszcze mimo tych problemów kadrowych, jakie mamy, układało się, układał się ten mecz dla nas bardzo dobrze. No ale niestety zawsze są jakieś indywidualne błędy i ktoś je popełnia. Dzisiaj popełnił też jeden zawodnik i, i, i skończyło się porażką. I to ja do nich nie, nie mam pretensji, że tylko tą jedną bramkę strzeli, ale ta jedna bramka musi wystarczyć, jak masz, tak jak to się mówi, zeszyt w ręku na boisku i rządzisz ty na boisku, to ta jedna bramka musi wystarczyć.
Jeżeli ostatnie dziesięć minut zespół poświęcił kibicom, dziękując im za doping, to się bardzo cieszę. Może, będzie można powiedzieć, że charakter Zagłębia ma znaczenie, tym bardziej, że były mecze też poprzednio na wiosnę, że walczyliśmy do końca. Mecz nam się nie układał. Chyba dlatego, że Wisła lepiej operowała piłką. Natomiast do czasu zdobycia bramki przez Wisłę to chyba ani jedna ani drużyna nie miała sytuacji takiej, po której można było uznać, że była stuprocentową, chociaż raczej Zagłębie jak, jak Wisła. Myśmy się spodziewali, że piłkarsko, umiejętnościami Wisła jest zespołem, tak jak to miejsce wskazuje, pierwszej trójki. Natomiast muszę powiedzieć wprost, że jest łatwo wygrać pięć zero, jak przeciwnik jest słabszy, a trudniej wygrać z taką drużyną jak Wisła. I tym bardziej to cieszy, że zdobyliśmy, że Kurto zdobył tak piękną bramkę, która dodała zawodnikom jeszcze tej najważniejszej siły, żeby ten mecz jednak wygrać. Ja obserwując Kurto na treningach, to nie dziwię się, że on taką piękną bramkę strzelił, ale ja sobie zdaję sprawę, że trening jest treningiem, a mecz jest meczem. I to jeszcze w dodatku w sytuacji, gdzie traci się punkty. Tam jeszcze mogło być dwie bramki, bo gdzieś od poprzeczki się odbiło, nie było komu dobić, także no, szacunek do zawodników, że pomimo, że nabiegali się, bo Wisła grała do, częściej piłką, do końca walczyli o jak najlepszy wynik.
No, na pewno Wisła była dzisiaj zdecydowanie lepszym, lepszą drużyną, ale liczy się to, co w siatce. Myśmy wygrali trzy jeden i dzięki Bogu punkty zostają w Lubinie.
No dzięki Bogu, ale dzięki też temu, że się trochę nie poddaliście po tej straconej bramce.
No na pewno tak. Chwała też za to, że graliśmy do końca. E, tak jak powiedziałem, ciężki dzisiaj był mecz dla nas przede wszystkim, ale cieszymy się z tych trzech punktów.
Nie żałuje pan tej sytuacji z pierwszej połowy?
No na pewno tak, bo miałem z głowy sytuację i jeszcze e, drugą sytuację, także żałuję bardzo. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie lepiej.
Piękno tego sportu pokazuje, że trzeba grać do końca i wygrywa ten zespół, który strzeli więcej bramek. No my dzisiaj po, po jakoś fajnej grze porywającej wygraliśmy ten mecz, no ale dobrze to nie wygląda, wyglądało, przede wszystkim w pierwszej połowie czy, czy w drugiej, bo daliśmy za dużo miejsca w Wiśle, gdzie strzeliła bramka na jeden zero, no ale to my podnieśliśmy się i zostały tutaj trzy punkty, co bardzo cieszy.
A jak to przysłowiowe klepanie Wisły w środku pola na was działało, na wasze głowy? Nie odechciewało się wam grać w piłkę, kiedy Wiślacy z łatwością wymieniali te podania?
Nie, no raczej nie, staraliśmy gdzieś tam bronić, ale za dużo z tego nie wynikało, gdzieś tam wychodziliśmy z kontratakami w drugiej połowie. Ważne, że strzeliliśmy te bramki i to my wygraliśmy, bo nam są punkty potrzebne.
Grałeś kiedyś w takim meczu, że padają dwa dość kuriozalne gole i drużyna, która wydawało się, że jest już pogrzebana, podnosi się i zwycięża?
No jeszcze, jeszcze nie przypominam sobie, żebym grał taki mecz, że takie bramki wpadają. No ale tak jak mówiłem, piękno jest z tego futbolu, że, że nawet takie bramki pomagają zdobywać te punkty.
Trybuny dziś z wami do ostatniej minuty, już wspominaliśmy o tym pięknym podziękowaniu. Dla tego Zagłębia, dla kibiców jedziecie chyba do Lechii też po trzy punkty.
No dokładnie, jedziemy na każdym meczu po trzy punkty i dziękuję dzisiaj za ten doping kibicom. Ja jako cała drużyna i wszyscy dziękuję im za to, że na mecze przychodziło jeszcze większe liczne grono. No my jedziemy do Gdańska, żeby wyrwać im te trzy punkty, żebyśmy, bo potrzebne są nam trzy punkty i żeby iść do góry tabeli, żeby gdzieś uciekać z domu.
Oczywiście jest jeszcze w zanadrzu mecz pucharowy, sił wam nie zabraknie.
No ja mam nadzieję, że nie, że dobrze to dysponujemy i, <clears throat> i będziemy jechać po wygraną.